Za około czterdzieści dni zaczniemy kolejny obóz. Będzie sto uczestników plus kadra około osiemnastu osób i zabierzemy ze sobą, jak zwykle, trzydziestoosobową grupę dzieciaków, które, z których część nigdy nie miała domu rodzinnego. Nigdy na progu tego domu nie stała mama albo tata z szeroko otwartymi ramionami. Są takie dzieciaki. Chcę zasponsorować pobyt trzydziestu tych dzieciaków. To jest duże wyzwanie, to jest ponad czterdzieści tysięcy złotych. Chciałbym Ciebie zachęcić, jeżeli jest w Tobie chęć, żebyś wszedł na Gospel Camp, na taką stronę gospel camp kropka p l. I tam jest taka zakładka Ufunduj wakacje. Zobaczysz historię ludzi. Poczytasz o tym, co mówią. I mam nadzieję, że trochę pomyślisz, pomodlisz się i być może w wieczności ktoś z tych osób powie, że znalazł się w takim miejscu przez jedenaście dni, które zmieniło jego życie. A Pan Bóg sprawi, że się dowiesz, że ty byłeś tą osobą, która sprawiła, że ta osoba mogła być w tym miejscu, w którym usłyszała Ewangelię. Niech Bóg cię błogosławi.